Cześć! Motywacja zaprowadziła ludzi na szczyt Mount Everest, do Rowu Mariańskiego, ale też do Łady Niwy po grubym tuningu. Łady, którą zobaczycie za chwilę. Co ważne, możecie się czuć współtwórcami tego sukcesu, bo mam poczucie, że właśnie wasze krytyczne komentarze sprzed niecałych dwóch lat, kiedy Łukasz zaprezentował tu na tym kanale to swoje auto, wtedy świeżo po odbiorze, zmotywowały go do udowodnienia, że Niwa jest naprawdę warta uwagi. No YouTube, pagadzi.
Cześć, ja nazywam się Łukasz, to jest moja Łada Niva, rocznik dwa tysiące dwudziesty. E, ostatnio miałem przyjemność pokazywać ten samochód półtora roku temu w Krakowie u Zachara. Od tego czasu, jak widać, przeszedł delikatne zmiany, nieznaczną metamorfozę, o której opowiem w tym odcinku. Samochód został sprowadzony z Rosji na moje zamówienie. Tak jak wspominałem wcześniej, samochód w moim posiadaniu jest półtora roku. E, czy jestem zadowolony? Na pewno padnie takie pytanie. Można powiedzieć, że jestem zadowolony, aczkolwiek widzowie, którzy wcześniej oglądali odcinek, mieli rację. Ten samochód się psuje. E, miałem trzy bardzo poważne awarie przez okres użytkowania, przez te półtora roku. I tymi awariami było odklejona osłona, odklejone wytłumienie spod y, pokrywy silnika, rozszczelniona pompa wody oraz ułamany zaczep od y, zamykania drzwi. Jak sobie z tym poradziłem? Osłonę, czyli wytłumienie, podkleiłem za pomocą kleju Budapren, koszt trzy złote dwadzieścia groszy. E, pompę dokręciłem trzy śruby M sześć, koszt zero złotych, a klameczkę wymieniłem, koszt siedem złotych dwadzieścia groszy. I tak naprawdę przez okres czterdziestu tysięcy kilometrów, które tym samochodem pokonałem, nie dzieje się absolutnie nic. Samochód póki co nie rdzewieje, nie psuje się, nic nie piszczy, nic nie trzeszczy. Po prostu tankuję, wymieniam olej, uzupełniam płyn do spryskiwaczy i nie ma z tym samochodem żadnego problemu. Samochód przeszedł kilka modyfikacji. I może zacznijmy sobie od przodu samochodu, od jego początku. Dynamiczne kierunkowskazy wraz ze światłami postojowymi i pozycyjnymi, osłona przedniego zderzaka metalowa, spryskiwacze reflektorów, Poszerzenia nadkoli, tak zwane laptery. Montaż lapterów jest podyktowany tym, że założyłem felgi o rozmiarze dziewiętnaście cali wraz z oponą dwieście trzydzieści pięć na czterdzieści. Felgi zostały założone za pomocą dystansów, które zmieniają rozstaw szpilek. To z kolei skutkuje tym, że felga wystaje poza obrys karoserii i no niestety, ale musiały znaleźć się te poszerzenia. W dalszej części karbonowe lusterka, w zasadzie no jest to taki tylko osłona tutaj karbonowa tego lusterka. Progi chyba już były, z tego co pamiętam, od nowości. Dorzuciłem relingi dachowe, dorzuciłem elektryczny szyberdach, z tyłu światła LEDowe, usunięty znaczek cztery na cztery oraz sprowadzona z Rosji czerwona listwa. Od spodu niestety nie będziemy tego widzieć, ale na pewno są zamontowane wszystkie silent bloki wymienione na poliuretany, pełnoprzelotowy dwuipółcalowy układ wydechowy ze stali nierdzewnej produkcji M T G, wahacze sportowe wzmocnione oraz sztywniejszy stabilizator. Najciekawsze zmiany w moim przekonaniu są pod maską, mianowicie wolnossący silnik W A Z dwadzieścia jeden dwieście czternaście uzupełniłem o set turbo, który jest sprowadzony z Rosji. I cóż, składa to się przede wszystkim z turbosprężarki, wiadomo, T D zero cztery H L, która generuje około półtora bara doładowania. Mamy intercooler, wymiarów nie pamiętam, ale jest też dosyć solidny. Wtryskiwacze Siemensa, no i oczywiście całe, całe orurowanie. Z ciekawostek powiem, że silnik nie jest w żaden sposób odprężony. Mówiąc kolokwialnie, czapka nie została podniesiona, silnik nie został otwarty. Jest to spowodowane tym, że silnik ten fabrycznie posiada bardzo niski C R, który wynosi, z tego co pamiętam, osiem przecinek dwa. Czym jest to spowodowane z kolei? Rosjanie celowo zastosowali taki niski stopień sprężania, niską kompresję, dlatego że w jakichś tam otchłaniach wschodniej Rosji paliwo jest niskiej jakości i stosując tak niski stopień sprężania, po prostu ten silnik przepala w zasadzie wszystko, co ma tylko postać płynną i da się zapalić.
Spokojnie silnik, tak jak mówię, przyjmuje półtora bara do ładowania. Nie dzieje się tutaj nic, nie ma żadnego spalania stukowego, nie ma wypadania zapłonów. Na hamowni przy tym doładowaniu silnik wygenerował około trzystu koni i z tego co pamiętam czterysta szesnaście niutonometrów. Zmiana doładowania jest podyktowana tym, że samochód przy tak wysokim doładowaniu półtora bara traci przyczepność na asfalcie, co może zastanawiać, że przy samochodzie ze stałym napędem cztery na cztery dzieją się takie zjawiska, ale <laughs> objawia się to tym, że przy mocnym wciśnięciu pedału gazu na pierwszym i drugim biegu on po prostu odskakuje, podskakuje od asfaltu. No jest to niebezpieczne zjawisko i zmiana, zmiana tego doładowania spowodowała troszeczkę wygładzenie tej charakterystyki. Przy buście zero siedem zero osiem bara, tak jak jest obecnie, jest około dwieście koni i w zupełności wystarcza to do, do takiego no, zwinnego, sprawnego przemieszczania się po mieście i no, delikatnej ganianki z Sebastianami w B M W E trzydzieści dziewięć. Tak jak wspominałem wcześniej, no, z tym silnikiem nie dzieje się absolutnie nic, znosi doładowania bardzo duże, nie trzeba tutaj nic modyfikować, nie grzeje się, no po prostu zabawka jest niesamowita, daje mnóstwo frajdy z jazdy i wbrew pozorom, tak jak niektórzy wspominali, że samochód jest bardzo prymitywny, nie wiem, niektórzy nawet mówili, że wstyd tym jeździć, bo to jest rosyjskie. Jak widać, silnik bez dotykania, bez jakichkolwiek modyfikacji, przyjął trzysta koni, jeździ to, po prostu jeździ, daje mnóstwo fanu z jazdy, banana na buzi.
Czas na sprawdzenie ubezpieczenia dla tego auta. Porównywarka ubezpieczeń Mubi kropka p l znów zaskoczyła i byłem przekonany, że Niwy nie będzie na liście modeli, a tymczasem jest i to z bardzo niską ceną za roczną polisę, tylko dwieście pięćdziesiąt złotych za rok, a dokładnie to czterysta minus sto pięćdziesiąt cashback, który każdy dostaje. Tak więc zapraszam Was do sprawdzenia, bo czasem widzę komentarze, że tam szwagier kupił polisę taniej niż Mubi. No to ja mówię, weź auto szwagra, wprowadź i sprawdź sam, tobie może wyjść taniej, bo cena polisy zależy nie tylko od auta, ale też od właściciela, więc nie sugerujcie się negatywnymi komentarzami, zainwestujcie parę minut na sprawdzenie ceny dla siebie i dla swojego auta i to może być dobra inwestycja, bo parę stówek piechotą nie chodzi. Mubi kropka p l łamane przez Zachar, link w opisie. Zapraszam.
W bagażniku, tak jak wspominałem, został zabudowany subwoofer Ural Audio z emblematem Łady na maskownicy głośnika, wzmacniacz pięciokanałowy Mac Audio oraz zmieniłem tutaj wykładzinę bagażnika na grubszą, tak bardziej solidną. Uchwyt do zamykania bagażnika Przed sobą mamy kierownicę. Kierownica została obszyta w alkantarze oraz perforowanej skórze. Nić kolor pomarańczowy, podobnie jak daszek, alkantara oraz pomarańczowa nić. Warto przy tym wspomnieć, że kolor pomarańczowy jest takim, taką wizytówką Łady. Każda marka chyba ma jakieś tam swoje ulubione barwy. B M W biało-niebieskie, Łada akurat ma szaro-pomarańczowe. Konsola środkowa. Panel tej konsoli jest wykonany z karbonu, podobnie jak obudowa trzech zegarów, trzech wskaźników. Jeżeli już jesteśmy przy wskaźnikach, mamy doładowanie, mamy E G T, czyli temperaturę spalin, oraz A F R, czyli skład tych spalin. Wyżej jednostka sterująca firmy G M S. System oparty całkowicie na Androidzie. W zasadzie możemy tego używać ze wszystkimi funkcjami, które posiada nasz telefon na Androidzie, mianowicie nawigacja, YouTube, wszystkie media społecznościowe. Spięte jest to z, cztery, z pięciokanałowym wzmacniaczem Mac Audio. Wszystkie głośniki, które mamy tutaj na samochodzie A E X sześć plus siódmy subwoofer są produkcji rosyjskiej i jest to Ural Audio. Podłokietnik otwierany ze schowkiem, również obszyty alkantarą i pomarańczową nicią. To jest kluczyk do samochodu. Kluczyk, nie kluczyk, można powiedzieć, w zasadzie pilot. Działa on na zasadzie zbliżenia i nie ma, że tak powiem, tutaj fizycznego grotu. Po prostu wystarczy tylko ten kluczyk posiadać przy sobie w kieszeni, zbliżyć się do auta, auto się samo otwiera oraz wcisnąć przycisk start i samochód się uruchamia. W dalszej części słupki wykonane w, we floku z zabudowanymi głośnikami wysokotonowymi, boczki drzwi pokryte prawdziwą skórą w kolorze brązowym. Miało to w jakiś sposób tam akcentować się z fabryczną tapicerką. Prawdziwe aluminiowe uchwyty do zamykania drzwi. Gałka biegów podświetlana, wykonana w skórze, podstopnica oraz bardzo fajny rarytas, na który polowałem bardzo długo, a są to dywaniki z Łady czterdzieści Anniversary, która, która została wypuszczona przez Rosjan na czterdziestolecie Łady Niwy. Wyżej mamy elektryczny szyberdach, czerwone pasy bezpieczeństwa. Nie jest to żadna nakładka, jest to po prostu pas.
Może takie ścisłe dane, tak jak mówiłem, ciśnienie do ładowania zero siedem zero osiem bara, e, moc przy tym buście jest około dwieście koni i szacunkowo pewnie będzie tam z dwieście osiemdziesiąt niuta. E, przyspieszenie mierzone, no niestety tylko na chwilę obecną, e, takim prostym Race Logiciem, e, wychodzi około siedem dwa, siedem pięć sekundy do stu kilometrów i uważam, że jak na nasze, że tak powiem, warunki drogowe jest to w zupełności wystarczające. Cały paradoks polega na tym, że za sześćdziesiąt pięć tysięcy kupujemy samochód, który jest tak naprawdę konstrukcją niezniszczalną, dopracowany został przez tyle lat, no można <laughs> powiedzieć do granic perfekcji, o ile można w ogóle w przypadku Łady mówić o perfekcji. Eee, ale naprawdę ten samochód jest fajny, wiecie, to auto daje mnóstwo frajdy z jazdy i jest to taka specyficzna frajda, bo macie legendę. Za niewielkie pieniądze macie legendę, która jest rozpoznawana na całym świecie i w zasadzie no, każdy, kto ma trochę pojęcia o motoryzacji, wie, na co ten samochód stać i co ten samochód potrafi. Nie jest też prawdą, że to auto rdzewieje. Ja, tak jak wspominałem, mam ten samochód prawie dwa lata, czterdzieści tysięcy nawinięte. Jeżdżę tym autem praktycznie wszędzie, gdzie tylko moja wyobraźnia jest w stanie mnie zaprowadzić. Nie ma tu naprawdę ani jednej kropki rdzy. Skąd się biorą takie mity? No wydaje mi się, że po prostu te samochody są topione, yy, męczone w jakimś offroadzie, w ciężkich terenach, może na jakichś farmach. Z racji ceny zakupu na wschodzie, która wynosi w chwili obecnej niecałe czterdzieści tysięcy złotych, yy, no nikt o to auto nie dba. Yy, ludzie po prostu jeżdżą, leją paliwo, jeżdżą, leją paliwo i nikt się nie martwi, żeby to zakonserwować, żeby w jakiś sposób to umyć, z błota może opłukać, no po co, nie? I wiecie, no biorą się, no, biorą się po prostu takie opinie. Natomiast sprawdza się maksyma, jak dbasz, tak masz. Jestem zalogowany na kilku forach tematycznych, jeżeli chodzi o motoryzację oczywiście, i wyobraźcie sobie, nierzadko można spotkać takie wpisy jak oddam leasing na samochód, nie będziemy mówić jakie, ale chodzi o niemiecką markę takich samochodów luksusowo-sportowych.
I jest taka wzmianka. Przy dziesięciu tysiącach został wymieniony silnik. I wyobraźcie sobie, to nie jest jedno jedyne tego typu ogłoszenie, tylko takich ogłoszeń jest naprawdę dużo. I zobaczcie, kupujecie sobie furę za czapkę pieniędzy i to jest tak naprawdę problem na czterech kołach, bo strach wyjechać tym poza województwo. Nie wiadomo, kiedy ten silnik wybuchnie i tak naprawdę dlaczego ten silnik wybuchł. Natomiast jeżeli chodzi o Ładę, części są tak śmiesznie tanie, ich naprawa, wymiana jest po prostu żałośnie prosta i poradzi sobie z tym każdy, kto odróżnia śrubokręt od klucza trzynastki. Większość tego czasu, który posiadam Niwę, no, zeksploatuję ją w trasie. Nie bawię się w żadne tereny, w żadne offroady. Samochód jeździ tak naprawdę tylko po ulicach i z tą myślą go e, buduję. Zostało to wszystko wystrojone na fabrycznym sterowniku. Tutaj nawet nie trzeba zmieniać sterownika, nie trzeba wrzucać żadnych ekumasterów. E, ograniczamy się tak naprawdę do zmiany softu w fabrycznym e, sterowniku. I koszt zmiany takiego softu na wersję, która będzie współpracować nam z turbo, e, jest około między osiemset a tysiąc dwieście złotych. Można dorzucić sobie launch controla, e, można dorzucić sobie Pops and Banks. A sterownik to wszystko obsługuje. I powiedzcie mi tak naprawdę, czego potrzeba więcej do zabawy? I w tym momencie mam stówę. Naprawdę, buzia sama się cieszy, nic tylko jeździć, tankować i czerpać tą frajdę z motoryzacji. Właśnie, jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć. Doładowanie. E, budując ten samochód, starałem się mm, ustawić i w ogóle wystroić doładowanie e, tak, aby wstawało od e, około trzech do czterech tysięcy obrotów. I nie jest to podyktowane wytrzymałością silnika, bo Rosjanie z tego silnika seryjnego, mówimy oczywiście silnika, krzesają około czterysta pięćset koni i z tym silnikiem nic się naprawdę nie dzieje. Ja chciałem oddać, że tak powiem, ducha motoryzacji z końca lat osiemdziesiątych, początku dziewięćdziesiątych, a mianowicie Kiedy samochody z turbosprężarkami powodowały taki, wiecie, dreszcz, e, nieprzewidywalność. Kiedy wciskałeś pedał gazu i nie działo się nic, nie działo się nic, nie działo się nic, a nagle zrywało półosie. E, kiedy samochód dostał tego boosta, zamieniał się właśnie w takiego diabła drogowego. I to właśnie ta nieprzewidywalność w tej motoryzacji starej, klasycznej, e, ten hardcore strasznie mnie kręci. I tą ładę właśnie buduję z myślą, yy, oddając właśnie taki hołd, można powiedzieć, kierowcom A-grupowym, B-grupowym, kiedy yy, samochody i motoryzacja ogólnie miały duszę. Yy, nie służyły tylko jako przedmiot, jako narzędzie do przemieszczania się z punktu A do punktu B, lecz miały dawać kierowcy frajdę, poczucie wolności, poczucie obcowania z mechaniką. W dzisiejszych samochodach może poza kilkoma wyjątkami, ale to naprawdę kilkoma wyjątkami, nie znajdziemy tego. Natomiast tu, w tym aucie, czuć tego ducha. Jest to w stu procentach czysta mechanika, bez żadnej zbędnej elektroniki, która i tak naprawdę działa tylko do czasu gwarancji, natomiast potem sprawia problemy. Yy, tutaj tego nie ma po prostu. Tutaj mamy tak naprawdę dwa systemy, A B S i E B D, i to jest w zupełności wystarczające. Można się dziwić, że yy, ale jak to, dwudziesty pierwszy wiek, przecież tym samochodem nie da się jeździć, bo on nie ma kontroli trakcji, on nie ma E S P, on nie ma stabilizacji, jak takim można jeździć? Popatrzcie obiektywnie. Połowa albo nawet więcej niż połowa samochodów, które są u nas na rynku, jeżdżą na drogach, te systemy i tak nie działają. Ludzie mają powyciągane poduszki, powsadzane jakieś rezystory, e, świecą się kontrolki na desce, to już i tak dawno nie działa, i tak dawno działa. I co, ludzie jeżdżą? No jeżdżą, proste, że jeżdżą. Można, można. I właśnie to mi się podoba w Ładzie. Ta yy, taka surowość, taka no, czysta, klasyczna motoryzacja, to jest piękne. Jedziesz Ładą, a ludzie odwracają głowy. Co się dzieje? Co się dzieje, kurczę? To jest po prostu piękne. Taki ascetyczny, fajny samochód, który działa na zasadzie kilku dźwigni, czystej mechaniki. I jak widać, Rosjanie udowadniają, że aby jeździć autem i dostać homologację Euro sześć, nie trzeba pakować miliona czujników. Nie trzeba pakować, słuchajcie, miliona filtrów. Wystarczy zwykły stary silnik, który daje radę.
Na pewno padnie pytanie, czy polecam ten samochód. Odpowiedź nie jest jednoznaczna i naprawdę jest trudna, bo musimy sobie przyznać szczerze, ten samochód nie jest dla każdego. Każdy, kto kupuje Ładę Niwę, tak naprawdę wie, dlaczego ten samochód kupuje i wie, czego może się po nim spodziewać. W moim przekonaniu plusami i to w ogóle niepodważalnymi zaletami z tego auta są koszty jego utrzymania. Części są żałośnie niskie, wręcz no, wstyd wspominać, bo oryginalny amortyzator kosztuje osiemdziesiąt złotych, tarcza hamulcowa sześćdziesiąt złotych, cały kompletny silnik, oryginalny AwtoWAS w skrzynce trzy tysiące sześćset złotych, skrzynia biegów tysiąc trzysta złotych. To jest taki poziom cen. Samochód naprawdę serwisujemy we własnym zakresie. Tutaj skomplikowanie tego to jest mieszanka Poloneza i Malucha, może tam jeszcze Deulanosa. Wystarczą dosłownie cztery śruby, cztery klucze, dwa śrubokręty, a na poboczu kamień. Tak jak wspominałem, samochód jest naprawdę bezawaryjny, nie ma z nim najmniejszego problemu, nie psuje się. Jedzie, no co chcieć więcej, taki wół roboczy. Z minusów, no przede wszystkim na pierwszym miejscu chyba ująłbym małą przestrzeń na tylnej kanapie. Mieści tam się, mieści tak się naprawdę dwoje dzieci, dwie osoby dorosłe mogą już mieć problem, aczkolwiek da radę jeździć, da radę podróżować. Hałas. Nie jest głośno, ale też nie jest cicho. Spokojnie da radę tym samochodem podróżować z prędkościami sto dwadzieścia sto trzydzieści na godzinę. Natomiast praw fizyki jeszcze nikt nie oszukał i każdy podzespół, który jest zamontowany w tym samochodzie, a niestety z racji tego, że jest to samochód ze stałym napędem na cztery koła, reduktorem i blokadą centralnego mechanizmu różnicowego, tych podzespołów jest sporo, bo jest właśnie skrzynka redukcyjna, są trzy wały napędowe, dwa mosty. No niestety to wszystko musi generować jakiś tam hałas i tego się nie, nie pozbędziemy. Kolejna rzecz to aerodynamika tego pojazdu. No jest to konstrukcja z lat y, późnych siedemdziesiątych, początek osiemdziesiątych. Oczywiście Rosjanie skrupulatnie wprowadzali tam jakieś modyfikacje, y, które w jakiś sposób cywilizowały ten samochód. Natomiast opory powietrza y, są porównywalne z kioskiem ruchu, ewentualnie budką telefoniczną Tepsy. I no niestety przy wyższych prędkościach, tak od stu do stu dziesięciu na godzinę, y, czuć ten świst powietrza. Ale tak jak mówię, nie ma dramatu i normalnie tym samochodem można jeździć. Jeżeli ktoś nie szuka e, cudów na kiju, spokojnie ten samochód może sobie kupić. Tym bardziej, że koszt jego zakupu e, to jest tak naprawdę koszt e, samego lakieru w B M W M trzy, bo za sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych możemy stać się e, właścicielem tego samo, te, tej, tej wersji Urban e, bez jakichś tam większych dodatków.
Gwarancja dwuletnia, ewentualnie sto tysięcy przebiegu, też chyba o czymś świadczy. Bez najmniejszego problemu, w razie jakichkolwiek kłopotów jest to realizowane na terenie naszego kraju. Natomiast, tak jak mówię, koszty części i poziom skomplikowania tego samochodu powoduje to, że nawet naprawdę nam się nie opłaca jechać do serwisu, żeby cokolwiek przy tym aucie robić, bo wszystko robię tutaj sam. Ze swojej strony bardzo dziękuję za zaproszenie do odcinka. Było to naprawdę fajnie spędzony czas. Mam nadzieję, że spotkamy się na drodze i machniemy sobie ręką.